Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj nie ma słońca w lesie, ale postanowiłam nagrać dla Was taki krótki filmik, ponieważ mimo że nie ma słońca, powiem tak, jest zieleń. Tej zieleni nie ma dużo, jest zieleń tylko drzew iglastych, ale o tej zieleni właśnie chciałam Wam opowiedzieć, to znaczy niekoniecznie o zieleni drzew iglastych, ale generalnie o wpływie zieleni na, na nasze zdrowie po prostu. Bardzo ciekawe wnioski. Zapraszam do słuchania, do oglądania. Krótki filmik. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentowania. Zapraszam jak najbardziej serdecznie na mój blog. Tam jest bardzo, bardzo ciekawy tekst o pierwiosnku, który już wychyla główki z ziemi i ma też bardzo prozdrowotne mm, właściwości. No słuchajcie, ptaki śpiewają, mimo że jest, że nie ma słońca, im to nie przeszkadza, ale jest wiosna. No więc o tej zieleni, słuchajcie, zieleń, wiadomo, że pobyt w naturze jest dla nas zbawienny, jest bardzo zdrowy. W Japonii buduje się wokół szpitale, wkomponowuje się w lasy, w lasy, tak żeby chory mógł patrzeć z okna na zieleń. Chorzy, którzy mogą wychodzić, po prostu spacerują wokół, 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 um, spacerują po prostu w parku, w lesie, w lesie, w lesie, wokół szpitala, a ci, którzy nie mogą, po prostu na wózkach bądź też w takich specjalnych łóżkach są wywożeni i jeśli tylko pogoda sprzyja, to tam sobie spędzają czas i w ten sposób leczą. No, Japończycy mądrzy są bardzo. Natomiast <clears throat> ja mieszkam niedaleko takiego miasteczka, które ma rynek. No jak to w każdym takim miasteczku czy mieście jest rynek, na środku rynku stoi ratusz i kiedy ja się tu przyprowadziłam, było prowadzone, było, był prowadzony remont tego, tego ratusza, tego w ogóle tego rynku i było to wszystko ogrodzone. No i w końcu zakończyło się i odsłonięcie było uroczyste i słuchajcie, co się okazało, betonoza po prostu. Betonoza, wybetonowany wielki plac, w, w takie w, wkręcone ławki nieprzyjemne na tym betonie, no tak, taki beton, no, no po prostu takie płytki, tak, jakieś tam kamienne, w każdym razie kamień i wiecie, i po prostu <laughs> no coś okropnego, mówię wam, coś okropnego. Rachityczne jakieś drzewka, które są bardzo nieszczęśliwe, bo one nie mogą się rozwijać, one nie, nie, nie siedzą w takim naturalnym otoczeniu w ziemi. Także żadnych tam trawników jakichś, jakieś gdzieś tam na, na obo, poboczu, na poboczu taki traw, maleńkie skrawki trawy, wygolone oczywiście na zero.
takie do, do gołej skóry, jak to mówię. No i tyle z tego dobrego. Także zero zieleni, nic. Natomiast słuchajcie, zieleń, jak wiemy, wpływa bardzo, bardzo dobrze na zdrowie, na nasz komfort psychiczny. Wiemy już dzisiaj, że na przykład pobyt w lesie godzinny po prostu potrafi obniżyć ciśnienie, wyregulować pracę serca, obniżyć stres, ale okazało się, że właśnie już samo patrzenie na zieleń jest niezwykle zdrowe, niekiedy nawet patrzenie przez okno. Oczywiście, jeżeli jest zima, jeżeli jest jesień, nie ma jeszcze nic na drzewach, no to nie ma takiej opcji, ale można sobie chociażby um, patrzeć na rośliny, które mamy, jeżeli mamy je w domu, w doniczkach. Jest to również zbawienne. Okazało się, badacze z Uniwersytetu w Wielkiej Brytanii, ja Wam link podam pod filmem, przeprowadzili badanie i okazało się, że nawet patrzenie na zieleń, pobyt wśród zieleni i patrzenie na zieleń jest w stanie nie tylko ograniczyć stres, ale też ograniczyć nasze takie zachcianki na, na nadmierne spożywanie alkoholu, na palenie papierosów, a nawet na jakieś zapychanie się słodyczami. Nie wiem, czy wy, jeśli idziecie do lasu, macie ochotę na jakieś tam snickersy czy, czy batony. Nie sądzę po prostu. W każdym razie na mnie wpływa pobyt w lesie wspaniale i wydaje mi się, że jeśli o mnie chodzi, to jest to takie główne źródło, pobyt każdego dnia, każdego dnia w naturze jest dla mnie źródłem i takim, taką przyczyną moje, mojego zdrowia i mojej odporności. Miałam jeszcze zrobić o tym film taki, materiał, filmik. No, zapomniałam zupełnie, ale zrobię. W każdym razie to chciałam powiedzieć, także patrzenie na zieleń, a nie na beton, zamiast wpatrywać się w smartfon, zamiast wpatrywać się w laptopa, zamiast wpatrywać się w, nie wiem, w czterdziestytysięczny odcinek serialu na Netflixie, po prostu wyjdźcie i patrzcie w zieleń. <clears throat> To wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Zapraszam oczywiście, jak mówię, do subskrypcji, do lajkowania, komentowania. Nie wiem, czy powiedziałam na początku, ale zapraszam Was na mój blog, na Greenelkę, gdzie jest naprawdę cała masa, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ciekawych tekstów. Między innymi dzisiaj był tekst, dzisiaj rano ukazał się tekst o pierwiosnku lekarskim, który powoli już wychyla główki z ziemi i zachęcam Was jak najszybciej do zbierania tego, tej roślinki.
Nie będę tutaj o niej mówić, bo to nie o tym jest film. Zapraszam Was na blog. Jak pojawi się go więcej, zrobię też film. A tymczasem moje serdeczne pozdrowienia dla Was i tak wygląda las. Te drzewa tutaj jeszcze są w ogóle bez liści oczywiście. Na razie są iglaste, no i krzaczki, ale to wszystko idzie bardzo szybko i, i zaraz będziemy mieli taki, taką ferię zieleni. Może jeszcze posłuchamy sobie ptaków. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Do usłyszenia.